Ciao a tutti! Jesteś na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Mangiare po włosku znaczy jeść. Dzisiaj zapraszam Cię na wspaniałą karkówkę, czy karczek, jak tam zwał, zapiekane w rękawie, na mój sposób. E, bardzo pyszny jest i polecam taki przepis. A wszystkich nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału. I dziękuję wszystkim za wszystkie miłe komentarze. A teraz zapraszam na przepis. A jeszcze jedno, pozdrawiam moją grupę kulinarną z Kluczewa. Dziewczyny, jak tylko to wszystko minie, to spotykamy się i dalej będziemy wspólnie gotować. A teraz do przepisu.
Ja tutaj piekłam w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni, funkcja góra-dół, na dolnej półce i piekłam przez godzinę i piętnaście minut. Na każdy kilogram mięsa pieczemy jedną godzinę.
Teraz mój mąż weźmie i spróbuje i powie Wam, jak smakuje.
Mm.
Come buono, Alessandro, jakie jest dobre.
Bardzo dobre.
No, jaki jest soczyste, miękkie, tak?
Delikatne, dobre. Super. Tak.
Razem z karkówką piekłam schab. Tutaj mamy płyn, który możemy wykorzystać jako sos, podrobić mąką. Ja nasze wędliny serwowałam na zimno, są przepyszne. Zapraszam do robienia takich wędlin i życzę Wam wesołych świąt. Ciao a tutti!